Czekamy za zespołem Lubuszanka Trzcianka. Pan Stanisław Leoś już, słuchajcie, pierwsze tutaj nagrania. Jest to menadżer zespołów zachodnich na Europę Zachodnią, także warto się uśmiechnąć. Trzcianko tak? Chyba Trzcianka już do mnie zmierza. Wachu, uważaj, bo zaraz kolegę uderzysz. Trzcianka już jest z nami. W rąkach widać ma dobre płatki. Płatki kukurydziane mają, bo wysoko ci chłopcy. Chyba dobre płatki kukurydziane są na rąkach, bo wysoko ci chłopcy, także wszystko pasuje. Lubuszanin jest na miejscu. Jeszcze chwileczkę. Do godziny 10 została minuta i 20 sekund, także trzymajmy się rozkładu, aby tak było, rozkładu czasowego, aby tak było do samego końca. Wiem, że klub kibica czeka na bęben, będzie za chwileczkę, także na pewno będziecie mogli się wyżyć. Ilość osób na trybunach pozwala wierzyć, że bilety nie były za drogie na ten turniej.
O właśnie. Dokładnie wybiła godzina 10. Witam serdecznie wszystkich chłopców na turnieju Orlików o Puchar Wójta Gminy Lubasz, pana Zbigniewa Janca, i zapraszam pana wójta do nas. Poproszę o oficjalne otwarcie imprezy.
No cóż, cieszę się bardzo, że mogę Was w takiej ilości witać tu na tej pięknej sali. Cieszę się, że zechciało Wam się tak wcześnie wstać, <clears throat> ale mam nadzieję, że ta piła przed Wami i wizja tej rywalizacji to było to, co Was nakręcało. Chciałbym powiedzieć tak, że sport to przyjemność wielka, zwłaszcza kiedy robi się to klubowo, tak jak Wy, w zespole. I chciałbym Wam życzyć jak najwięcej adrenaliny, najlepszych wyników każdej drużynie. Przy tym zapamiętajcie, że to przede wszystkim przyjemność, zabawa, ale i bezpieczeństwo, zatem fair play w tej naszym małym miejscu powinien zafunkcjonować jak najlepszym, a więc zawsze z klasą dla swojego przeciwnika, zawsze z klasą i zawsze bezpiecznie, tak? Chciałbym Wam życzyć, bo nagród jest mnóstwo, tutaj pan Szymon się postarał, żeby wszystko zadziałało w taki sposób, żeby każdy z Was wyjechał stąd zadowolony. A teraz już tylko mogę powiedzieć, piłka w grę, jak najlepszych wyników, no i ten nasz dzisiejszy dzień uważam za otwarty.
Oczywiście pan wójt przywita każdy zespół. Ja zapraszam do mnie prezesa Gminnego Klubu Sportowego Radwan, pana Marcina Szweda, gospodarza dzisiejszego turnieju. Lubasza jest 30 paru chłopców, dzisiaj 3 zespoły, panie prezesie.
Dzień dobry, witam chłopców, witam Państwa bardzo serdecznie.
Cześć, jak tam Czarkowie i Ściance?
Trochę przychodzi mi w trudnej roli występować po panu wójcie i ciężko coś jeszcze dodać.
Dobrze? A trzymacie.
Właściwie to życzylibyśmy sobie jako Radwan Lubasz, żeby przy następnych tego typu okazjach jeszcze więcej rodziców można było na trybunach zobaczyć. No i ufajmy, że tak będzie. Drodzy chłopcy, ja mam swoich faworytów. Właściwie jak patrzę, to oni są tutaj. Rzecz naturalna, ale oczywiście niech wygra lepszy, dobrej zabawy, oby omijały was kontuzje dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Świetnie, dziękuję. Dziękuję Marcinie, panie prezesie. Chłopcy, krótka informacja, którą otrzymali już trenerzy, dotycząca formuły sportowej dzisiejszego turnieju. Jest 9 zespołów. Zostały one podzielone drogą losowania na 3 grupy A, B i C. W każdej grupie zespół rozgrywa 2 spotkania. I te mecze rozegramy od godziny 10:10, czyli za 7 minut będzie pierwsze spotkanie, do godziny 11:58 w zasadzie powinniśmy około godziny 12 zakończyć. Później będzie pikantna niespodzianka w wykonaniu dziewczyn z zespołu Chili, lubaskiego zespołu Cheerleader. Także rzeczywiście będziecie chłopcy mogli troszeczkę odpocząć. Jak szczęście pozwoli, to może jakiś numer telefonu załatwicie w tym czasie. Wszystko w waszych rękach. Natomiast w każdej z grup warto grać od pierwszej do ostatniej minuty, dlatego że do grupy złotej, którą stworzy 5 zespołów w drugiej fazie turnieju, awansują zwycięzcy każdej z grup oraz dwa zespoły z drugich miejsc. Dwa zespoły z drugich miejsc z najlepszym bilansem punktowym. Trzeci zespół, który zajmie drugie miejsce, wraz z zespołami, które zajmą trzecie miejsce w swojej grupie, utworzy grupę srebrną. Tak? Także do godziny 12 warto w tych meczach zostawić dużo zdrowia, pokazać się z dobrej strony i walczyć o jak najkorzystniejszy wynik. A jak tutaj będziecie mogli zobaczyć w trakcie, Kuba, jeśli mogę, mógłbyś zaprezentować puchar dla zwycięskiego zespołu za zajęcie pierwszego miejsca. Są trzy nagrody indywidualne. Dla najlepszego bramkarza, dla najlepszego zawodnika i dla zdobywcy najładniejszej bramki. To wszystko będzie można zobaczyć w internecie dzięki panu Stanisławowi Leoszowi i jego fotograficznemu studio. To wszystko znajdzie się w najbliższych tygodniach w internecie, także będziecie mogli stwierdzić, czy organizator wybrał najładniejszą bramkę, czy też nie. Także uderzać chłopacy jak najwięcej, niech się bramkarze wykazują, niech ta piłka wpada w odpowiednie miejsce. I będzie też rzecz, która myślę, że spowoduje uśmiech na twarzy każdego z Was. Jest to niespodzianka, ale uwierzcie mi, że każdy z Was wyjedzie dzisiaj z nagrodą. Tak? Zespół, który wygra, zabierze fantastyczny puchar, ale każdy z Was zostanie nagrodzony za to, że trenujecie. Chłopcy z Lubasza, na ich przykładzie, gdzie dzisiaj mamy trzy zespoły, widzę, że trenują bardzo regularnie. Piłka nożna jest ich całym życiem. Myślę, że u Was jest podobnie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. W pierwszym meczu spotkają się Golnica Ryczywół i Radwan Nike. A ja teraz jeszcze tylko pozwolę przedstawić tutaj publiczności, może nie wszystko widać. Od lewej strony, patrząc na kolor strojów, Radwan Lubasz, Espana. Wielkie brawa dla nich. W pomarańczowych strojach nasi przyjaciele Noteć Rosco. W czerwonych strojach Amica Wronki. W strojach, które imitują włoski zespół Lazio, Radwan Lubasz Lazio. W strojach naszego sponsora firmy Sztejko, Radwan Lubasz Nike. Drawa Krzyż. Golnica Ryczywół.
MKS Noteć Czarnków i zespół MKS Lubuszanin Trzcianka. Wielkie brawa. Dzwonek lekcyjny, słuchajcie, nie stresujcie się, bo są 2 tygodnie ferii. Teraz zostały 4 minuty. Na parkiecie zostaje zespół Golnicy Ryczywół i Radwan Nike. Pozostałe zespoły zapraszamy na trybuny.